Dzisiaj podczas gali rozdania nagród Tuzy Biznesu wprost dwa tysiące dwadzieścia cztery dużo mówimy na temat wyzwań, jakie stoją przed przedsiębiorcami, ale obok tych przedsiębiorców stoją, e, prawnicy, stoją i co mówią?
No, prawnicy mówią różne rzeczy. Najczęściej jest taki problem, który ja obserwuję, jeżeli chodzi o, o firmy, o spółki, o klientów, że dzisiejszy nasz świat już przestał być taki linearny. Problemy już nie są prawne, podatkowe, księgowe, one zaczynają się przenikać. Rzeczywistość jest coraz bardziej złożona i mam wrażenie, że przedsiębiorcy, klienci, spółki się zaczynają gubić. Znaczy to się zaczyna robić tak wszystko trudne i pogmatwane, że potrzebują różnych specjalizacji, różnych osób do pomocy, a najczęściej nie wiedzą, gdzie tej pomocy szukać.
No i co się z tym wiąże? Mamy wielu specjalistów, e, odpowiedzialność rozproszona. Jak sobie z tym radzić?
Powiem tak, dam, dam przykład taki, który ostatnio sobie o nim myślałem. Człowiek stworzył portal, portal internetowy, który ma pomóc inwestorom indywidualnym w podejmowaniu decyzji na giełdzie. No i teraz on przychodzi z dosyć prostym tematem, chce powiedzieć, że on by chciał, żeby to już zaczęło działać, chciałby pozyskać kapitał, chciałby, żeby to było uruchomione i nagle się okazuje, że tam są wątki prawne, jak to zrobić ze strony prawnej, prawa autorskiego, czy na pewno te licencje wszystkie ma od tych programistów, podatkowe, czy to zrobić tak, czy inaczej, jakie będą tego skutki. Księgowa nie wie, jak to w ogóle zaksięgować. I nagle się okazuje, że takie chodzenie od osoby do osoby z różnych branż zajmuje straszliwie dużo czasu, pochłania bardzo dużo pieniędzy, a na koniec nie wiadomo, kto jest odpowiedzialny. To trochę tak jak na budowie, jak bierzemy kilka ekip i pierwsza, która przychodzi, to mówi, no nie, no kto tak to wszystko zepsuł, to trzeba było zrobić inaczej, to to jest podobnie. Najgorsze jest to, że ten, ten, ten biedny przedsiębiorca czy, czy spółka tak naprawdę zostaje z tym problemem sama. No i coś trzeba było temu na rynku zaradzić i my właśnie mam wrażenie, że znaleźliśmy odpowiedź na to pytanie.
No to niech pan nam odpowie, jaki jest know-how, e, kancelarii, e, LEX, e, w jaki sposób połączyć tych wszystkich, e, specjalistów, w jaki sposób, e, m, e, te różne branże i dziedziny również prawa. E, Czy, e, dzisiaj prawnik to człowiek renesansu, który musi się znać na wszystkim, czy specjalizacje są mile widziane?
Ja myślę, że to jest połączenie, czyli są potrzebni ludzie renesansu, którzy mają bardzo szerokie spojrzenie na to, na, na biznes, na problemy, rozumieją wielowymiarowość tych problemów i dla nich jest miejsce na rynku, jest miejsce na rynku dla specjalistów z bardzo pogłębioną wiedzą. I my weszliśmy na rynku w taką rolę trochę tego generalnego wykonawcy, czyli chcemy dobrze rozumieć problemy, które klienci mają, dobrze je definiować. Tam, gdzie umiemy sami te problemy rozwiązać własnymi zasobami, tam to robimy samodzielnie, a tam, gdzie potrzebujemy specjalistów, ludzi z bardzo pogłębionym specjalistycznym wykształceniem albo wiedzą, tam zapraszamy ich do naszego zespołu, żeby ich ekspertyza i wiedza były jakby wprzęgnięte w całe rozwiązanie, tak żebyśmy na koniec to my przyszli do klienta i powiedzieli: drogi kliencie, droga firmo, drogi przedsiębiorco, to jest rozwiązanie dla ciebie najbardziej dopasowane. Przeanalizowaliśmy różne rzeczy i ręczymy i dajemy ci rekomendację, to jest to, co powinieneś zrobić. Czyli nie zostawiamy klienta z tym takim stanem, że on sam musi zdecydować, tylko jednak mówimy, to jest to, co przeanalizowaliśmy, taką masz rekomendację. Nawet jeżeli ona wymaga zaangażowania bardzo wielu osób z różnych branż i specjalności.